Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Factorio na kanale. A zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie pojawia się m.in. plan wideo na następny tydzień, co może być przydatną informacją, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco. Okej, co w tym odcinku, to za chwilę. W poprzednim odcinku tutaj zrobiliśmy właściwie kopalnię, która w tej chwili jest budowana przez roboty i one mi tutaj donoszą różne rzeczy. Daleki mają lot, no cóż, zdarza się. No w tym odcinku to chcemy podłączyć kwas siarkowy do tej kopalni, tak żeby mogła zacząć działać. I tak zrobimy. Jednocześnie w międzyczasie, podczas premiery poprzedniego odcinka, tutaj Alwego napisał ciekawe rzeczy. Niestety nie było mnie na premierze, więc nie mogłem na to bezpośrednio odpowiedzieć, więc odpowiem na to w tej chwili. Cóż, wspomniał o ruchu lewostronnym tutaj moich pociągów. A właściwie jak tutaj zobaczycie, dokładnie jeżdżą lewą stroną, jak zobaczycie. Teraz zobaczycie, tutaj lewą stroną jeżdżą. No cóż, to nie są przyzwyczajenia z Anglii, bo nie emigrowałem tam. To kwestia taka, że pierwsze źródła, jakie podłączyłem do kopalni, to było... Co jako pierwsze podłączyłem do... Jakie kopalnie jako pierwsze podłączyłem? To była ta kopalnia, zdaje się. I po prostu było mi to wygodniejsze, o pociągi jadą tutaj bezpośrednio lewą stroną, co prawda, no ale tutaj bezpośrednio są stacje rozładunkowe. Więc stacje rozładunkowe są bliżej mojej fabryki. No i dzięki temu nie muszę dodatkowo przerzucać, tak jak w tym miejscu, tych taśmociągów przez tory. Co moim zdaniem nie wygląda najlepiej. Może powinienem to wkrótce poprawić, czy coś. Tak pewnie tego nie zrobię. A zobaczy się. No i dzięki temu myślę, że tak jest wygodniej mi. Tak było mi wygodniej, kiedy to robiłem. Zapewne kiedy bym podłączał kopalnię z drugiej strony, to byłby ruch prawostronny. A wtedy bym w tą stronę jechał, tak? No i przy okazji w sumie jeden plus dodatkowy tego ruchu jest taki, że semafory na linii są po stronie wewnętrznej. Dzięki temu same tory wiem, że są ograniczone miejscowo, no i nie zajmują nigdzie zewnętrznych powierzchni, przy których od razu bezpośrednio mogę coś postawić. To jest taki drugi plus. Myślę, że dość ciekawy. O, ten cały projekt takiego jednego segmentu linii myślę, że mi się udał. Raczej będzie sprawny. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o ruch lewostronny. Dodatkowo Alwego tutaj podrzucił pomysły odnośnie zwiększenia siły ognia mojego pancerza.
Tutaj wspomniał, żeby zamienić egzoszkielety, które mam, na dodatkowe działka laserowe. Jednak te egzoszkielety mam z pewnego konkretnego powodu. Ja dzięki nim poruszam się szybciej. Tutaj normalnie korzystam z trzech podczas walki, prawda? Poruszam się dzięki nim szybciej, dzięki temu jestem w stanie właściwie odbiec, uciec w razie czego od gniazda. Gdyby na przykład mi się moja osłona skończyła, której mam ledwo 4 tarcze. Więc to taka kwestia. Tutaj przetestujemy to, chociaż nie jestem pewien, czy to zda egzamin, bo o ile będę miał dużo, w sumie ponad dwukrotnie większą siłę ognia, tak może to nie wystarczyć. Przetestujemy, zobaczymy, to zobaczymy, kiedy będziemy potrzebowali w ogóle kolejną eksterminację robić. Eksterminacja! Dobra. Przy okazji wspomniał, że czołg sam pozwala, raczej dodaje do 50% większej siły ognia z karabinu. To z tego karabinu, który jest w czołgu oczywiście. Może to by wykorzystać z drugiej strony, jeżeli wjadę takim czołgiem gniazdo, to ile właściwie sam czołg rozwali takie gniazdo. Tak nie jestem pewien, czy te gniazdo nie rozwali mojego czołgu. Tutaj mam na myśli mrówki po prostu, które w tym gnieździe się znajdują. Bo tych mrówek tam jest od groma. Ale dobra, także przetestujemy. Przy okazji chyba z czołgu można strzelać atomówkami. Chociaż chyba nie, żartowałem, się nie da. Ale mogły być ciekawe. Z drugiej strony chyba czołg ma także miotacz ognia, więc to także może trzeba będzie przetestować. Więc zobaczymy. To jest względny plan na następne odcinki. Myślę, że będzie ciekawie. No i cóż, to byłoby na tyle. I myślę, że możemy przejść do tego, co planowaliśmy w tym odcinku. A mianowicie uruchomienia już właściwie kopalni uranu. Kopalnia miedzi działa. Tutaj ta kopalnia przy okazji się uzupełni się o potrzebne w niej. Co w niej potrzebne? Potrzebne w niej te takie moduły produktywności. Dobra. Tak więc cóż, tutaj ustawmy sobie odpowiednie rurociągi. Chcę to wyprostować w jedną linię. I myślę, że jeden rurociąg, który będzie uzupełniał to wszystko, powinien wystarczyć. Nawet jeżeli może gdzie nie wystarczyć, może gdzieś spowalniać całość, tak uważam, że i tak powinien wystarczyć. No to kwestia taka, że tego uranu mimo wszystko nie będziemy potrzebowali nie wiadomo ile, go będziemy potrzebowali właściwie trochę. Na tyle, żebyśmy mogli go przerobić, bo tutaj ten uran, który będziemy wykopywać, także trzeba będzie przerabiać, ale to w późniejszym terminie. Zrobimy to wtedy, kiedy zrobimy i będzie dobrze. Tak więc tutaj te rurociągi podłączymy.
Sprawa na szczęście jest dość prosta. Chociaż nie rozwiązywałem tego jeszcze, dopiero teraz to robię. Ok, trochę klikania, trudno się mówi. Tutaj to podłączę, podłączę jeszcze to i teraz to. Mógłbym właściwie podłączyć przez te kopalnie te rurociągi. Wiecie co? Właściwie nie jestem pewien, czy jak kopalnia przestanie działać, to czy rurociągi dalej, przez rurociągi, przez tą kopalnię dalej będzie przenosił się kwas siarkowy. Właśnie w tym momencie skończyły mi się rurociągi. Świetnie. Czy to jest puste? To jest puste. Ja sobie, wiecie co, podjadę tutaj do załadunku kwasu siarkowego. Kwas siarkowy załadunek. Kwas siarkowy załadunek. Jedziemy tam. Muszę uzupełnić sobie rurociągi. I muszę właściwie zbudować tam stację rozładunku uranu. Znaczy tam. Stacja rozładunku uranu, miejsce, gdzie będziemy przerabiać uran i ogółem zbudujemy blisko elektrownię i tego typu rzeczy. Właściwie trzeba będzie zagospodarować jakieś miejsce na to. I miejsce, które będzie na to, myślę, przyzwoite. To w ogóle jesteśmy na całkiem ciekawej wyspie, prawie. To nie jest wyspa, wiem. Prawie wyspa. Możliwe, że tutaj te miejsce dobrze, chociaż z drugiej strony tutaj rafineria może gdzie nam przeszkadzać, jeżeli chcemy ją rozbudować. O rafinerię będziemy rozbudowali w tę stronę na pewno. Z drugiej strony ten kwadrat raczej będzie wolny, więc myślę, że dobrze będzie właśnie go użyć. Tak, myślę, że go użyjemy. Tutaj od razu dam, gdzie to będzie kwas kopalnia uran 1. Tylko tutaj będzie pełny załadunek, a tutaj będzie brak ładunku. Ej, czego lecisz na ręcznym? Dobra, leć tutaj najpierw. To się przejedziemy jeszcze raz. Prądu nie mamy. Nie wklikam się, dobra. Nie mamy prądu. Wciąż brakuje nam akumulatorów, żeby wystarczająco na całą noc nam starczyło, że wciąż brakuje. Przez pewien moment nie brakowało, to teraz brakuje. Cóż, widocznie no, pewne rzeczy naprawdę dużo prądu.
Dużo prądu łapią. Co nam najwięcej prądu zjada? Ładowanie akumulatorów, piece elektryczne. No i zaraz blisko kopalnie i roboporty, tak? Nie licząc automaty montażowe, ale automaty montażowe to jest standard, że łapią prąd. Tutaj przy okazji myślę, że powinienem, a to już się ulepszyło ładnie. Tutaj mamy względnie sporą ilość układów elektronicznych czerwonych, chociaż brakuje w tej chwili zielonych układów elektronicznych. Roboty przynoszą mi granaty, spoko. Czemu nie ma wystarczającej ilości układów elektronicznych tych zielonych? Wciąż brakuje miedzi. Ale miedzi nie brakuje nie dlatego, że są niewystarczające dostawy rudy, tylko po prostu piece niewystarczająco ją przetapiają. Okej, właściwie znaczy, że dość sporo jej zużywamy w tej chwili, szczególnie na te układy elektroniczne. No to kwestia taka, że badań sporo robimy i to właściwie to jest problem? Czy problem? Badań leci, to jeszcze stali strasznie dużo leci. Stal spowalnia nam badania, chociaż niekoniecznie, tutaj są. Coś nam spowalnia badania? W sumie tylko ilość laboratoriów spowalnia nam badania. A w takim razie to jest ok. Skoro tylko ilość laboratoriów spowalnia nam badania, to jest wszystko spokojnie. Dzięki temu teoretycznie nie będziemy mieli problemu z surowcami większego niż mamy teraz. A pewien problem mimo wszystko się znajduje. Jedną rzecz chcę tutaj zobaczyć odnośnie automatów montażowych. Tutaj wszystkie automaty montażowe, które mam, chciałbym wymienić na te automaty montażowe trzeciego stopnia. Myślę, że już na to czas jest. Myślę, że mamy ich odpowiednią ilość. Tak więc niech się zamieniają. Zdaje się, że zaznaczyłem wszystkie. Tak, zdaje się, że zaznaczyłem wszystkie. Więc wszystkie automaty montażowe zamienią się na automaty montażowe trzeciego stopnia. Tutaj będzie jakiś plus. Dzięki temu produkcja będzie szybsza. Czy szybsza produkcja? Dużo szybciej produkcji nie potrzebujemy, ale może w razie potrzeby po prostu będzie to sobie dawało radę. Dobra, myślę, że możemy przejść do konstrukcji stacji rozładunkowej uranu. Tutaj ta stacja, tak, będzie tam na dole, gdzie tam pokazywałem wcześniej, czyli to będzie tutaj przy tym rondzie. Bo czemu nie? Miejsce wygląda na raczej przyzwoite.
I powinno wystarczyć na nasze potrzeby. A właściwie to jest więcej miejsca niż sądziłem. Dużo więcej miejsca niż sądziłem. W takim razie powinno wszystko być jak należy. Dobrze, tutaj chcemy... Czy chcemy kawałek linii kolejowej postawić? Myślę, że kawałek nie zaszkodzi. Przy okazji, ta część linii kolejowej jest niezmodernizowana. Tak, tutaj mamy wszędzie solary. Tam dalej gdzieś też. Także nie do końca. Tutaj mamy solary, a tutaj nie mamy nic. W międzyczasie to zrobimy. Tak więc tutaj się nie martwcie. Także się nie zamierzam martwić tym, ponieważ to jest coś, co zwyczajnie trzeba będzie zrobić. A to, co znajduje się tutaj, usuniemy i szybkiego postawimy nowe. Tylko znajdę rondo, to będzie rondo T. Ok. I to tutaj już się będzie zgadzać. Użyję moich robotów, moich roboportów. Chciałem użyć i nie użyję. Roboty z bazy tutaj chyba przejęły inicjatywę. O, proszę bardzo, już się ruszają do budowy. Więc tutaj nie będzie problemu. A więc podrzucę tutaj dalej linię kolejową. Gdzie ja mam tą linię kolejową? Albo dobra, zrobimy stację rozładunkową. Właściwie jak będzie tutaj na początku stacja rozładunkowa, to nie będzie sprawiać problemów. Dobra, moje roboty wzięły się za robotę. Biorą mi surowce z ekwipunku, a następnie je wykorzystują do zrobienia tego, co chcę. Dobra, ten las musi zostać usunięty. Tutaj na koniec ustawimy rondo. Gdzie ja mam rondo? Rondo mam tutaj. Rondo ustawimy tutaj. Ustawimy także linię kolejową powrotną. Tutaj nie będzie problemu. Tutaj nawet nie będę stawiał dodatkowych semaforów. Myślę, że one będą niepotrzebne. Tutaj natomiast chciałbym ustawić roboport. Właściwie muszę ustawić tutaj jeszcze jeden roboport, żeby tutaj ta sieć robotów była połączona.
A resztą zajmie się system. No i to jest dobre. Zakładam, że teraz mam pełno drewna. I się nie mylę. Okej, to nie jest problem. Tutaj tym już się zajmą roboty, super. Tak więc stacja rozładunkowa uranu byłaby tutaj. Potrzebuję, tutaj jest właśnie podajnik, ustawić tutaj skrzynkę żądającą. I w tej skrzynce żądającej chciałbym, żeby roboty przynosiły 10 sztuk paliwa rakietowego, żeby zawsze znajdowało się w tej skrzynce. A te Co się tutaj stało? Co się tutaj stało? Roboty mi z ekwipunku uciekły. No wzięły i uciekły. Okej. Dobra, zarzucę. Czy ja nie mówiłem coś kiedyś o względnie ładnym ustawieniu? Dobra, chcemy to tutaj. Oho, dużo robotów. Za chwilę produkcja ruszy, tak. Dobrze, w takim razie myślę, że mając podziemne rurociągi i tutaj wszystko inne, co mi już roboty doniosły, najpierw podejdę do bazy. Podejdę do bazy. Ogarnę te drewno, które mam w ekwipunku. Raczej roboty ogarną to za mnie. Tylko podejdę do bazy, żeby nie musiały latać. Dzięki temu będzie szybciej. Będzie mniej robotów bezdomnych, że tak to ujmę. A potem o, przy okazji ile części jeszcze mi doniosą. Tak. Centrum logistyczne znajduje się tutaj. Co wy na to, żeby zrobić tu jakąś podłogę? Mogę tutaj zamówić u was coś, co się nazywa... Gdzie ja to chcę w ogóle wrzucić? Niech będzie tutaj. Gdzie ja mam beton? Bo na pewno beton produkuję. Tutaj jest beton. Niech będzie tutaj 200 w ekwipunku moim, co? Czy beton mi przyjedzie? Przyjedzie, te roboty już poleciały. A tego betonu trochę się tutaj produkuje. Tego jest sporo naprawdę. Niedługo zaczniemy go profesjonalnie używać. Dobra, beton wygląda w ten sposób. Więc zrobimy coś takiego, że tutaj ustawimy to. Weźmiemy sobie na to blueprinta. Tworzę sobie schemat.
I go użyję w tym miejscu. W taki sposób, żeby ładnie sieć logistyczną tutaj ułożyć. No i zrobiłem więcej. Tak, demontażowy to zdemontować mi. Dobra. Roboty sobie tu ułożą. Przy okazji jeszcze zdemontujcie mi to. Dobra. Będzie wyglądać lepiej, sądzicie? Myślę, że tak. Tylko niech roboty się zajmą tego układaniem i będzie spoko. Dalej coś latają? Chyba nie, więc powiedzmy, że mogę spadać. Jak tutaj wungiel? Co jeszcze tutaj kopię? Ta kopalnia tutaj 1000 sztuk żelaza ma? Że co? Tak, ta kopalnia jeszcze żelazo kopie. Pierwsze kopalnie, które tutaj robiłem, wciąż są używane. O dziwo. Przy okazji, to mi się nie podoba, co jest tutaj w tej chwili. To tutaj powinno być... Musimy to jakoś zbalansować. To jest nie tak. Zajmijmy się tym od razu. Myślę, że tutaj nie ma dużo roboty, ponieważ tutaj chcę ustawić 2, 2. I tak, to idzie tu. To idzie tu. Chcemy to zbalansować, tak? Więc zrobimy to w ten sposób. Dzięki temu powinno to iść po całości. Tak, idzie po całości, bez względu na to, z której strony będzie surowiec. Okej, sprawdziło się? Nie wiem, czy się sprawdziło, zobaczymy w późniejszym terminie. Aż tyle, że węgla nie używamy, żeby to jakoś spowalniało nam to. Właściwie przyspieszy, wyrówna nam to, co pociąg przywozi. Więc tutaj raczej będziemy zawsze na plusie. Cześć pociągu. Zarzucimy tobie paliwo. Komunikacja kolejowa jest dobra. Teraz właściwie dużo szybsze przemieszczanie jest niż samochodem, gdybym jeździł. Sobie przejadę pociągiem i mam spokój. Patrząc po czasie, właściwie będę musiał kończyć odcinek, więc podłączymy, uruchomimy kopalnię uranu już w następnym odcinku. Na ten odcinek będzie to tyle. Więc ja Wam będę dziękował za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, pisania przydatnych komentarzy. Przydatne komentarze są zawsze, zawsze spoko, zawsze jak są przydatne, to są przydatne po prostu, więc tutaj nie ma co się rozpowiadać. Ale za odcinek to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Żegnam się z Wami. No i cześć.